Baśnie z 1001 nocy. Jak szewc Maruf królem został. Czyta Beata Joanna Sieniuto. W Kairze mieszkał niegdyś ubogi szewc imieniem Maruf. Mimo wielkiej pracowitości nie mógł on nigdy dojść do takiego przynajmniej dobrobytu, aby się najeść do syta. A na domiar złego trwonił przeważnie swoje niewielkie zarobki w sposób, który, gdyby szewc żył w lepszych warunkach, byłby bardziej na miejscu. Nie potrafił on mianowicie odprawić od swoich drzwi nikogo, kto prosił go o jałmużnę. Jakkolwiek mało posiadał, dzielił się tym z innymi. Mawiał przy tym zazwyczaj: drogi bracie, przyjmij to jako królewski dar. Gdy kiedyś zostanę bogatym władcą, będziesz mógł co dzień przychodzić. Szewc Maruf znany był z tego w całym Kairze, a sąsiedzi żartowali sobie nieraz z tego jego królewskich darów. Zwano go z tego powodu królem jałmużny. I oto nastały bardzo złe czasy. Wybuchła wielka drożyzna, a Maruf przy swojej hojności musiał tak cierpieć, że chcąc nie chcąc, aby nie zginąć z głodu, zmuszony był sprzeniewierzyć się swemu upodobaniu do rozdawania jałmużny. Bolało go to bardzo. Pewnego dnia zamknął warsztat, spakował nieliczne swoje manatki w węzełek i wyruszył z miasta. Sam jeszcze nie wiedział, dokąd się skierować. Było mu to zresztą obojętne. Nie miał przecież potrzeby śpieszyć się gdziekolwiek i był panem swego czasu. Wędrował tak już od kilku godzin po zupełnie sobie nieznanej okolicy, gdy nagle ujrzał przed sobą stary, zapadły budynek. Ponieważ zbliżał się wieczór, Maruf postanowił skorzystać z tej ruiny jako z noclegu. Podszedł bliżej i wszedł do zatęchłej komnaty wężowej. Zanim zasnął, zmówił głośno swoją modlitwę. Ach Boże, westchnął, dlaczego muszę być tak ubogim? Ale nie, jestem bogaty, gdyż posiadam zdrowe ciało. Na cóż mi się ono jednak przyda, gdy nie mam dość pracy? Dla siebie samego nie potrzebuję przecież butów, bo biegam na własnej skórze. Ach, któż mi da pracę? Nagle rozwarł się mur i ukazał się duch olbrzymiej postaci, który przemówił do niego w te słowa. Kto mąci mój spokój swoimi jękami? Czego pragniesz, marne dziecię człowiecze? Wzbudzasz we mnie litość. Maruf opowiedział mu, jak nieszczęśliwym się czuje i że dlatego właśnie wyruszył z ojczystego miasta, aby gdzie indziej szukać zarobku.
Siądź na moich ramionach, rzekł duch już uprzejmiej. Zaniosę cię tam, gdzie staniesz się bogaty i szczęśliwy. Biedny szewc chętnie się na to zgodził. Duch leciał z nim przez całą noc. O świcie zaś wysadził Marufa na wierzchołku góry i powiedział do niego: U stóp tej góry leży miasto. Idź tam, a znajdziesz w tym mieście to, czego szukasz. I zniknął. Szewcowi Marufowi zdawało się, że śnił. Ale gdy mgła uniosła się z doliny, ujrzał migoczące minarety wielkiego, ruchliwego miasta. Żwawo więc począł zstępować z góry. Miasto było otoczone wysokimi murami i ozdobione licznymi pałacami. Przed bramami ciągnęły się wspaniałe włości, a na dachach wierni odprawiali właśnie modły poranne. Wędrowiec kroczył szeroką ulicą, a przechodnie przyglądali mu się bacznie. Niektórzy przystawali nawet, a gdy Maruf zatrzymał się na rogu, zebrała się dookoła niego nagle spora gromadka ludzi, którzy z zaciekawieniem przyglądali się jego szatom. Jesteś cudzoziemcem? Zapytał jeden. Skąd przybywasz? Z Kairu. A kiedy opuściłeś swoje miasto? Zapytał drugi. Wczoraj, odpowiedział Maruf. Wówczas wszyscy otaczający zaczęli się śmiać. Rozgniewany szewc chciał iść dalej, ale zatrzymano go. Oszalałeś chyba, zawołał jakiś człowiek, który odzieniem różnił się od innych. Stąd do Kairu trzeba podróżować cały rok. Oto dowód, rzekł Maruf. Spójrzcie na ten kawałek chleba. Kupiłem go wczoraj w Kairze. Czy nie jest jeszcze zupełnie świeży? Wielu słuchaczy uwierzyło historii, którą opowiedział im teraz szewc Maruf. Inni jednak uważali go za łgarza i nie przestali zeń szydzić. Ale wytwornie odziany pan ujął się za Marufem. Zaprowadził go do swego domu i przede wszystkim nakarmił. Potem sobie kazał jeszcze raz opowiedzieć jego dziwną historię. Wreszcie zapytał szewca: W jakiej dzielnicy miasta mieszkałeś w Kairze? Maruf odpowiedział: Pochodzę z dzielnicy Czerwonej. Czy mieszkałeś może kiedyś także w Kairze? Urodziłem się tam, odpowiedział kupiec. Jeśli znasz handlarza korzeni Ahmeda, będziesz mi mógł może opowiedzieć o nim. Oczywiście, zawołał szewc. Był moim sąsiadem, dom jego stał tuż obok mego.
Czy jest zdrów? O tak, wiedzie mu się bardzo dobrze. A ile miał dzieci, co się z nimi stało? Pyta dalej kupiec. Maruf był bardzo uradowany, że spotyka w obcym mieście rodaka i opowiedział. Ahmed miał trzech synów. Dwaj z nich piastują obecnie zaszczytne stanowiska w mieście, trzeci zaś zaginął. Od czasu, gdy potajemnie opuścił Kair, nikt więcej nie słyszał o Alim. A na to kupiec. Wiedz, Marufie, że to ja właśnie jestem twoim przyjacielem z lat dziecinnych, Alim, synem Ahmeda. Łatwo sobie wyobrazić, jak ucieszył się młodzieniec na te słowa. Ali zaś opowiedział mu. Podróż moja do tego miasta nie odbyła się tak szybko jak twoja. Przez wiele lat wałęsałem się po świecie, ponieważ, jak ci wiadomo, opuściłem moje miasto ojczyste jako młody chłopiec. Skłoniła mnie do tego żądza przygód. Wreszcie przybyłem do tego miasta, zwanego Ichtian al-Huta, i postanowiłem się osiedlić tutaj. Ludzie tutejsi są uczciwi i dobrzy. Zauważyłem też, że miłują oni nade wszystko prawdę, a pracowitemu człowiekowi nigdy nie odmawiają szacunku. Podałem się za obcego kupca i udało mi się pożyczyć od kilku kupców trochę denarów, za które kupiłem różne towary i założyłem sobie sklep, który rozwijał się bardzo pomyślnie. Zebrałem już sobie pokaźny mająteczek i należę do najzamożniejszych w mieście ludzi. Skorzystaj ty z tej okoliczności, że jesteś cudzoziemcem, ale nie mów, że jesteś biednym szewcem, gdyż wiedz, nie należy przed nikim użalać się na swoje troski i kłopoty. Nie opowiadaj też więcej nikomu, w jaki sposób przybyłeś do tego szczęśliwego miasta, gdyż ludzie będą cię uważali za kłamcę albo za samochwalcę, a może i za czarownika. A to by z pewnością nie było dla ciebie korzystne. Ludzie zaczęliby tobą gardzić i unikać cię, a może nawet wypędziliby cię z miasta lub zabili. Jutro pożyczę ci 1000 denarów i dam ci muła z moim służącym. Pojedź na bazar, gdzie będę na ciebie czekał. I bądź przekonany, że nie poskąpię ci poparcia. Dawaj też jałmużnę biednym. Łatwo sobie wyobrazić radość Marufa, gdy spotkał tak uczciwego i wiernego przyjaciela. Otrzymał też, co mu przyrzeczono, a inni kupcy witali go uprzejmie. Niebawem jednak popadł w swój dawny błąd. Na wszystkie strony rozdawał ubogim pieniądze, które dopiero co dostał, a żebracy poczęli się rychło schodzić do niego ze wszystkich stron. Kiedy już nic nie miał, załamał ręce i rzekł.
Zdaje mi się, że jest tu bardzo wielu ubogich. Gdybym o tym wiedział, poprosiłbym Alego o podwójną sumę. Kupcy byli niezmiernie zdziwieni tak wielką hojnością przybysza. Tłumaczyli to sobie w ten sposób, że posiada on widocznie niezmierzone bogactwa. Doszło to wreszcie do uszu starego króla. Zapragnął on ujrzeć owego cudzoziemca, który tak szczodrze obdarowywał wszystkich ubogich w mieście. Maruf został więc wezwany do króla. Idąc do pałacu królewskiego, przypomniał sobie mądrą radę swego przyjaciela Alego i postanowił zataić przed królem swój prawdziwy stan. Ali był bardzo zagniewany, że przyjaciel jego okazał się takim rozrzutnikiem i tak niebacznie obszedł się z pożyczonym kapitałem. Spotkał się z nim właśnie i czynił mu gorzkie wyrzuty. Musisz sobie znaleźć jakąś wymówkę, rzekł, gdy znaleźli się w pobliżu pałacu królewskiego. Powiedz królowi, że oczekujesz wielkiej karawany, inaczej bowiem wypędzi cię z kraju jako rozrzutnika. Maruf, chociaż zdawał sobie sprawę, że mówi nieprawdę, użył jednak wybiegu, jaki podsunął mu przyjaciel. Przeczucie bowiem powiadało mu wszakże, że stanie się niebawem bogatym człowiekiem. Pomyślał o duchu, który przepowiadał mu przecież szczęście w tym mieście i przyniósł go tutaj. Król uradował się bardzo, widząc przed sobą tak szczodrobliwego człowieka. Maruf spodobał mu się bardzo, poprosił więc, aby go częściej odwiedzał. Maruf został wspaniale ugoszczony i odchodząc musiał przyrzec królowi, że niebawem przyjdzie znowu. Smutny i z pustymi kieszeniami powrócił do Alego, który pożyczył mu znowu 1000 denarów. Ale lekkomyślny szewc stracił te pieniądze w ten sam sposób co poprzednie i nie zaczął nawet jakiegoś korzystnego interesu. Butów łatać nie chciał, na handlu za mało się rozumiał, aby zarobić w ten sposób na utrzymanie, a co dopiero zebrać majątek. Wreszcie Ali wyrzekł się przyjaźni z nim. Przygnębiony Maruf rzekł teraz do siebie. Nie jest to miejsce, w którym znajdę szczęście. Duch zakpił sobie ze mnie widocznie. Najlepiej będzie, jeśli stąd zemknę co rychlej. Zawiązał więc swój węzełek i jeszcze przed wschodem słońca opuścił miasto. Niebawem znalazł się daleko od niego. W kieszeni miał tylko kilka drobnych monet. Postanowił jednak skorzystać z pierwszej nadarzającej się sposobności, aby jąć się z powrotem swego rzemiosła.
Ruszył ścieżką polną i przybył wreszcie do źródła znajdującego się na skraju lasu. Woda wesoło wytryskiwała ze skały, a Maruf podstawił obie dłonie, aby ugasić pragnienie. Nagle jednak źródełko przestało bić, a w skale ukazała się szczelina dostatecznie szeroka, aby przepuścić człowieka o wątłej budowie ciała. Maruf ze zdumieniem przyglądał się temu cudowi. A że wybrał się właśnie w świat w poszukiwaniu przygód, lęku zaś nie znał zupełnie, więc przecisnął się bez namysłu przez szczelinę i znalazł się niebawem w obszernej, błękitnej grocie, do której światło wpadało przez liczne szczeliny w stropie. Gdy oczy Marufa przyzwyczaiły się trochę do panującego tutaj półmroku, rozejrzał się dookoła. Jakże się jednak zdumiał ponownie, gdy ze wszystkich stron ujrzał niezmierzone bogactwa i skarby. Migotały dookoła niego rubiny, szmaragdy i inne drogocenne kamienie. Przede wszystkim zaś uwagę jego przyciągnęła mała szkatułka stojąca w kącie na uboczu i mieniąca się złocistym blaskiem. Pragnąc jak najszybciej zbadać tę tajemnicę, Maruf sięgnął po szkatułkę i otworzył ją bez namysłu. Leżał w nim złoty pierścień, na którym wyrzeźbione były rozmaite, niezrozumiałe dlań znaki. Wsunął pierścień na mały palec i okazało się, że pierścień leżał jak ulał. Ale w tej chwili mimo woli potarł pierścień i natychmiast zajaśniał dookoła niego silny blask. Przed nim stanął olbrzymi duch powietrzny, przyodziany we wspaniałą, mieniącą się przejrzystą szatę. Maruf cofnął się o kilka kroków i wydał okrzyk podziwu. Czego żądasz ode mnie? Zapytał Ifryt. Rozkazuj, gdyż jesteś moim panem, ponieważ posiadasz pierścień. Jestem władcą wszystkich duchów powietrza, a potęga moja jest niezmierzona. Żądaj ode mnie, czego tylko zapragniesz. Ach, dobry Ifrycie, przemówił biedny szewc, odzyskawszy po chwili panowanie nad sobą. Bardzo mało potrzebuję dla siebie, ale za to dużo dla ubogich i biedaków tego kraju. Wiedz bowiem, że lubię rozdawać jałmużnę i właśnie dlatego sam popadłem w biedę. Bardzo bym pragnął zostać królem, aby móc uszczęśliwiać lud. Już w mieście rodzinnym przezywano mnie królem jałmużny.
Żądasz wiele, odpowiedział duch, ale jeżeli istotnie potrafisz dobrze rozporządzać swoim bogactwem, pragnienie twoje może być spełnione. Wstań i wracaj do miasta Ichtian Alhuta. Tam staraj się o rękę księżniczki. Powiedz królowi, że jesteś bardzo bogaty. Wiedz bowiem, Marufie, że mogę cię uczynić tak bogatym, jak tylko zechcesz. Ilekroć będziesz mnie potrzebował, potrzyj tylko pierścień, a natychmiast zjawi się mój sługa, ten sam duch, który przyniósł cię do tego kraju i spełni wszystkie twoje rozkazy. Nigdy jednak nie pocieraj pierścienia dwa razy po kolei, gdyż musiałbyś wtedy umrzeć. Po tych słowach duch zniknął, a Maruf znalazł się znowu sam. Kiedy się teraz rozejrzał, dostrzegł obok siebie wspaniałą szatę, która wydawała się uszyta dla księcia. Obok zaś leżała lśniąca broń. Przed grotą usłyszał rżenie dzielnego rumaka, więc w wielkiej radości przebrał się szybko w nowe szaty, napełnił wszystkie kieszenie klejnotami, zabrał także szkatułkę i wybiegł przed grotę. Dosiadłszy wspaniałego rumaka, skierował się drogą ku miastu Ichtian Alhuta. Kiedy już był blisko wrót stolicy, przypomniał sobie nagle, że przecież wcale nie posiadał pieniędzy, którymi mógłby obdarzyć ubogich. Szybko więc zatrzymał konia, potarł pierścień i natychmiast stanął przed nim usłużny Ifryt, który zawołał: Co rozkaże mój pan? Przynieś mi sakiewkę z pieniędzmi. Zaledwie Maruf wypowiedział te słowa, już miał sakiewkę w ręku. Teraz pojechał do miasta i wesoło znowu zaczął obdarowywanie. Lud zaś, który we wspaniałej postaci rozpoznał swego dobroczyńcę Marufa, wołał: Wrócił książę! Wrócił szlachetny książę! Chwała, chwała, chwała królewiczowi Marufowi! Otoczony ludem wydającym radosne okrzyki, skierował się przybysz prosto do starego króla i na tajnej audiencji wyjawił mu swoją prośbę o rękę księżniczki. Kimkolwiek jesteś, rzekł stary król, który początkowo zdumiał się bardzo, ale po namyśle ochłonął ze zdziwienia. Serce twoje jest szlachetne, zasługujesz więc na to, aby zostać moim następcą. Stawiam ci jednak jeden warunek. Przekonaj się sam, czy pieniądze i jałmużnę dajesz zawsze naprawdę godnym wsparcia i potrzebującym. Wydaje mi się bowiem, że w swoich miłosiernych uczynkach nie jesteś dość rozważny.
Dlatego powinieneś mieć u boku mądrą doradczynię, która będzie cię wspierać i pomagać ci w dziełach miłości. Przywołał teraz córkę swoją i zapytał, czy chce wziąć za męża tego rycerskiego księcia, którego miłuje całe miasto Ichtian Alhuta. Piękna księżniczka dawno już pokochała szlachetnego Marufa, gdyż był on urodziwy, a dobre jego serce budziło w niej ufność. Nie podobała jej się tylko jego rozrzutność, chociaż płynęła z tak szlachetnych pobudek. Z radością więc podała mu rękę i tegoż jeszcze dnia odbyły się zaręczyny. W ten sposób dobre serce Marufa zyskało rozumną przewodniczkę, a pragnienie uszczęśliwienia innych przyniosło jemu samemu nieoczekiwane szczęście. Zaczęły się teraz wspaniałe przygotowania do uroczystości weselnych. Cały lud otrzymał hojne dary. Ali zjawił się także i złożył życzenia przyjacielowi młodości, którego szczodrobliwość zyskała tak wielką nagrodę. Maruf kazał teraz zbudować domy, w których chorzy i nędzarze otrzymali opiekę na całe życie. Księżniczka zaś badała zawsze najpierw starannie, czy ten, kto miał hojny dar otrzymać, istotnie na niego zasługiwał i potrzebował go. Olbrzymi duch nigdy nie zamykał przed Marufem swego skarbca. A kiedy stary król rozstał się z tym światem, dawny szewc wstąpił na jego tron i wraz z małżonką swoją przez długie lata rządził szczęśliwie ludem, który jego i dobrą matkę kraju kochał gorąco i cenił. Wieść o szczęściu, jakie spotkało sumiennego rzemieślnika, przenikała stopniowo do sąsiednich krajów, aż dotarła i do jego rodzinnego miasta Kairu, gdzie pamięć o Marufie zachowała się jeszcze wśród mieszkańców. Gdy więc ktoś chciał zdziałać więcej niż mógł, ludzie mawiali: no trzeba być szewcem albo królem.